Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Chris, a to jest Diablo 3.
Musimy dotrzeć do cesarza.
Kontynuujemy przygodę.
Powiedział, że zaprowadzi nas do Beliala.
Tak jest.
Jesteś pewna, że możemy zaufać temu?
Dzisiaj zabijemy Beliala, pana kłamstw, a tu jest CX, gościnnie dzisiaj.
Mamy wyboru. Przyprzemy go do muru.
Szaman.
Belial w akcie desperacji rozpęta w Kaldeum piekło.
Czyli zanim się z nim zmierzymy, musimy uratować mieszkańców. Żelazne wilki nam pomogą.
Trzeba ratować ludzi, byle
Na razie bez czasu głosowego będzie. Muszę sprawdzić, jak mi to będzie nagrywało na dwie osoby.
Żegnaj.
No, żegnaj, żegnaj. Okej. Bazar.
Rozpoczął atak na miasto. Szybciej! Będziemy was chronić!
To chrońcy. Wow, fuck.
Belial wierzy.
Kiedy z nieba spadły kule ognia za...
Uratujemy.
Widziałam ludzi chowających się pod wozami. Strzelać ich do zawału.
CX trochę przyspiesza.
Nie możemy narażać życia dla bohaterskich wygłupów. Szybciej!
Chodź tu.
Będziemy was chronić!
Ciu. Ajaj! Se przestawiłem, grałem z szamanem i teraz. Myślę, co ta szamanka odstawia mi to? Chodźcie. Ale nie chodźcie po zielonym.
Uważaj! Trzymaj ludzi z dala od tych kul ognia!
Szybko wchodzić. Kurde, ile tych węży tu jest. Fuck.
Nie ma się gdzie ukryć.
Chodźcie, chodźcie. Shit. O, ja. Szybko, szybko.
Szybciej! Będziemy was chronić!
Tak jest. Shit. A to było takie spokojne miasteczko.
Chodźcie. O kurde. Trzeba uważać na to.
Ochronimy cię.
A jeszcze jeden. Shit the fuck. Dobra, ty idziesz na górę, ja pójdę na dół. Rynkę to pewnie dłużej by potrwało. Chodź, chłopie. No chodź, chodź, chodź. Zostaw ten wózek w spokoju. O kurde, uciekaj, uciekaj szybko. Mało brakowało, aby dostał.
Nie mamy czasu do stracenia.
No, właśnie tu.
Ruszajmy.
Co mam? A, co to ma ekwipunek? Fajny jest, że siła dżungli. No dobra, spoko. Wiem, widziałem masz Demon Huntera na 60. Ja jeszcze moim magiem nie skończyłem podstawówki. <laughs> Z czarownicą, czarodziejką. Ale dobra, nie będziemy się o tym.
Wykończyliśmy.
A przyzwał się tego chodzącego pomocnika. O, fuck. Chodź, chodź. Fuck. Dobra, założyłem nam tarczę. Aj! Za dużo akcji. A wróci każdy ma osobny, także spokój. Nikt nikomu nie podbierze. O! To mój wodny kolega się <laughs> roztopi. Dobra, o kurde. Szaman jest dobry na odległość fajnie wali. Z dystansu. Kopniak!
Idziemy, maszynka do zabijania. No, ciekawsze jest koło, widzę, że są ciut potężniejsze na dwie osoby już.
Jeszcze raz, córko!
Czuję się taka słaba. Nie wiem, czy potrafię.
Musisz! Teraz! Teraz wszystko jest w twoich rękach. Ja muszę tu zostać i opiekować się Leą.
Co tu nam wyrzucisz? Wow! Pam, pam, pam. Zatwierdź, zatwierdź. Ja mam cud lepsze, ale dobra.
Chwała niech będzie Bogom, przybywasz na mój Pokaż mi kamień dusz.
Do innej postaci się da.
Będzie twoim więzieniem na wieczność, Belialu. Poznasz go lepiej, niż byś chciał.
Sprytne. Musisz jednak wiedzieć, że Azmodan wie o kamieniu i jego mocy. Nawet jeśli mnie pokonasz, zniszczę ciebie i twoją skundloną rasę.
Co za niedobry cesarz. Dobra, rozprawmy się ze sługami. Wow. <laughs> Ale to płomieni robi? Wężowate sługi.
Nie dam się pokonać! Ten świat należy do mnie!
Nie, ten świat należy do Nefraemów. Pomyliłeś adresy, chłopie. Kurde, żem ciulnął niepotrzebnie. Nie wiem, czy mam ustawione na... A, nie mam na życie, myślałem, że mam na uderzenia. O, Belial. <laughs> O kurde.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
No, popatrzę, ale nie robi. Ała. Wow. Nie wyglądasz za miło. Powiem wam, że magiem było łatwiej. Kurde, ja to wykituję zaraz.
Czekajmy, uciekajmy. Nie, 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 boż. Kurde, grad pięści, nóg i stałek. A, wytrzymujemy, wytrzymamy. <laughs> Kurde, ba. To jest masakra, nie? Na dwa fronty. O, i achievement ładny. A, nie po co. O, pierścień, pierścień. O kurde, mam za dużo gratów. To mi się to poświetliło, ale to...
Nie uniosę nic więcej.
Sprawdźmy. Ała, kurde.
Leo, prędko! Zamknij duszę Beliala w kamieniu! Ironia losu, że ktoś tak szalony jak Zoltun Kul odegrał tak wielką rolę w naszym zbawieniu.
Kamień dusz. Szaleni są podobno najbardziej pomysłowi.
Niech jego życie będzie dla nas nauczką. Im dłużej walczymy ze złem, tym bardziej deprawuje ono nasze serca.
No, coś w tym jest. Spójrzcie na Reję. Coraz bardziej upada, że tak powiem. <laughs> Wiem. Tun tun. Coś też znalazłeś ciekawego. Kurde, jakiś załadowanego mam.
W pobliżu nie ma strażników, co? To dobrze, bo mam ci coś do pokazania.
Nie do wiary, co ludzie wyrzucają na śmieci. Chcesz coś z tego kupić?
I na co?
Widzę, widzę. Aha, no, no. A, to jest do pani <laughs> kurde. Szkoda mi kasy tylko na razie. Trochę to kosztuje. W późniejszej rozgrywce <laughs> może tak. Kiedyś na pewno.
To dobry dzień. Wyzwoliłeś tę krainę i pokonałeś jednego z władców piekła. Ciesz się tą chwilą, albowiem jutro wracamy na wojnę.
No, koop jest fajny nawet.
Nie ma czasu na odpoczynek. W tej chwili Azmodan knuje plany naszego zniszczenia.
Władca grzechu to niezrównany taktyk. Zaatakuje nas tam, gdzie jego zdaniem najmniej się tego spodziewamy.
Tam, gdzie porażka złamie naszą wolę przetrwania.
Czyli Kaj.
Jesteś pojętną uczennicą, Leo. Teraz musimy udać się do Wielkiej Biblioteki w Kaldeum i dokończyć dzieło twojego wuja.
Kalderum. Czyli został nam ostatni władca piekieł do pokonania. To w drogę.
Mogę wyruszać w zasadzie natychmiast. Daj mi znać, kiedy będziesz gotów do drogi.
Czat głosowy może następnym razem. Muszę teraz ogarnąć, jak to mi ciągnie.
Mogę wyruszać w zasadzie natychmiast.
O, zaczynamy filmik. Lubię te przerywniki filmowe, są fajne. Co ja ty tam szukasz? Diabeł? O, to jest diabeł, sorry. Kamień dusz. A.
Przecież to nie ma najmniejszego sensu.
Co przegapiłam, wujku?
No to jest dobre pytanie.
Powinnam zobaczyć.
Może nic lepiej nie zobaczyć. Niewiadoma też jest ciekawa. Sen, iluzja, rzeczywistość. Jak to odróżnić czasem jest trudno. O, kurkę, grobowce. Nie, trony.
Myślałaś, że jesteś sprytna,
Azmodan?
że nas przechytrzyłaś. Jeden po drugim nasi bracia wpadli w twoją pułapkę. Ale nie ja. Pokonam cię.
Pewny siebie.
Wiem, że czarny kamień dusz jest kluczem i będzie tylko mój.
Co za rodzinka. Każdy chce być silniejszy od drugiego. Ała.
Wkrótce moje armie wymaszerują ze zniszczonej góry. Spustoszą ten świat i zmiażdżą wszelki opór. A moje sługi znajdą kamień, gdziekolwiek go schowasz.
No to mamy wojenkę. To nie za ciekawą.
Wtedy ostatecznie Azmodan zapanuje jako najwyższe zło.
Nie, póki my tu jesteśmy. Azmodanie, przejdziesz się. A może nie, nie, nie. O, magiczne ręce.
Leo, wszystko dobrze? Mów do mnie, dziecko.
Areat. Demony przybędą z krateru Areat.
Krótki film metrażowy. Akt trzeci. Dokąd nas teraz zawiedzie przygoda?
Wybawiłem Kaldeum od Beliala i jego fałszu.
Jest już czyste. Fajny takim pergaminie.
Pozostał jedynie Azmodan.
Mapka.
Wysyła na nas swoje armie z serca krateru Arreat. Od apokalipsy chroni nas tylko twierdza bastionu.
Ostatni punkt obrony.
Nie dopuszczę do jej upadku.
Czyli czeka nas ostra rzeźnia i walka. Uuu, uwielbiam to. Ale to
Twierdza nie zdoła się utrzymać.
i wiele innych zobaczymy
Obrońcy są rozproszeni i uciekają przed hordami Azmodana, które napływają z krateru Arreat.
już w następnym odcinku.
Jeżeli twierdza upadnie, Azmodan zdobędzie czarny kamień dusz, a wtedy dla świata nie będzie już nadziei.
Twierdza nie upadnie. Zbiorę obrońców.
Tak jest. No, czyli do zobaczenia następnym razem i dziękuję CX-owi za towarzystwo. Może w następnym odcinku też się pojawi Szaman i jego truposz, czy jak on tam się <laughs> nazywa. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć! Zapraszam do zimowego następnego odcinka aktu trzeciego. Pa, pa!